Pod otwartym niebem, pośród ciszy i drzew. Patrycja spojrzała na Rafała tak, jak patrzy się tylko raz w życiu.
People living their lives for you
Nie obiecali sobie bajki, obiecali prawdę, siebie, na zawsze.
on TV. They say they're better than you, and you agree. He says, hold my calls from behind those cold brick walls. Says, come here, boys, there ain't nothing for free. Who will save your soul when it comes to the flowers? Will you save your soul after all the lies you told? Who will save your soul if you won't save your own? Oh, oh.
Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński z Patrycją
z Patrycją i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Rafałem
z Rafałem
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Rafciu, Patrycja, miłujcie się, kochajcie się, oby jak najdłużej. Dużo dzieci, Dużo zdrówka, kupa kasy, słuchajcie.
Dużo zdrowia. I wielkie gratulacje.
No, Rafał był zawsze bardzo pilnym uczniem, zawsze bardzo nam imponował swoją wiedzą.
Tak, Ściągi dla wszystkich przygotowywał.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Pelli rosse un po' paonazze son le ragazze che prendono il sole. Ma ce n'è una che prende la luna. Tintarella di luna, tintarella color latte, tutta notte stai sul tetto, sopra il tetto come i gatti, e se c'è la luna piena, tu diventi candida. Tintarella di luna, tintarella color latte, ti fa bianca la tua pelle, ti fa bella tra le belle, e se c'è la luna piena, tu diventi candida.
Jak dobrze, że cię wybrałam. A jakie ty masz szczęście, że masz mnie.
A, bym zginął już dawno.
Nie miał być wesela.
Nessuna è candida come te, tintarella di luna, tintarella color latte, tutta notte sei sul tetto, sopra il tetto come i gatti, e se c'è la luna piena, tu diventi candida.